Pieniądze oferują więcej. Podejdziesz z dolarem do sprzedawcy lodów w parku. Masz ze sobą dwójkę małych dzieci i chcesz im kupić po rożku. I dajesz mu dwa dolary za dwa rożki. A on patrzy na ciebie i mówi, zostały mi tylko cztery rożki. I zanim zdążysz odpowiedzieć, osoba obok ciebie, po której stroju widać, że jest o wiele lepiej sytuowana niż ty, mówi, dam ci pięć dolarów za rożek. Zgadnij, kto dostanie rożki. W przypadku niedoboru system rynkowy przydziela rzadkie dobra tym, którzy mają najwięcej pieniędzy. Ci z was, którzy uważają się za moralnych lub etycznych, powinni pomyśleć, dlaczego popierają system rynkowy, który robi to, co właśnie powiedziałem. Naprawdę? Tego chcecie? Chcecie żyć w gospodarce, która rozdziela to, co rzadkie, ludziom z największą ilością pieniędzy? Wiecie, co to oznacza? Oznacza to, że tę odrobinę mleka kupi za wysoką cenę miła, bogata para, która daje swojemu kotu, ale nie będzie na nie stać biednej pary, która potrzebuje go dla swoich dzieci. Tak działa rynek, stary. Masz kochać rynek. Masz wierzyć, że jest wydajny. Nigdy nie dał. To znaczy, tego rodzaju argument to coś, co my w środowisku akademickim nazywamy gówno prawda. Ale to działa. Pan Trump został prezydentem, ponieważ wiedział, że masy Amerykanów są dociskane, a konwencjonalni republikanie i demokraci gużyk z tym robili. I powiedział, jestem inny. Patrzcie na mnie. Będę szokujący. Będę mówił rzeczy, które cytowano wcześniej. Nie po cichu i pod stołem, jak to się zwykle robi, ale z przytupem, głośno i otwarcie. O wszystkim. Patrzcie na mnie. A kiedy masz dwie partie, które nic dla ciebie nie robią i czujesz się bardzo dociśnięty, oddajesz swój głos na kogoś innego. W końcu, dlaczego nie? Demokraci mieli swój odpowiednik. Wszyscy znacie jego imię. Bernie. On był tym innym po drugiej stronie. Polityk, który po raz pierwszy od półwiecza nie uciekał od miana socjalisty. Gdyby startował, przyciągnąłby ten sam elektorat inności, myślący, a może spróbujmy z nim. Ale demokraci zmarnowali swoją jedyną szansę. I spójrzcie na nich. Ponieśli tego konsekwencje. Pan Trump nie ma powodu, by ktokolwiek z nas wyobrażał sobie, że on się zmieni. On będzie panem innym. To właśnie robi. A już to widać. Izraelczycy podjęli decyzję, by związać swój los ze Stanami Zjednoczonymi. Podjęli tę decyzję wiele lat temu. Fatalna w skutkach decyzja. Dobra na krótką metę. Katastrofalna na dłuższą. I ta katastrofa zatoczyła teraz koło. Na całym świecie są postrzegani jako współwinny partner w tym, co zrobiono w Gazie. Izraelczycy weszli do Gazy, by pokonać i zniszczyć Hamas. Nie udało się.
by pokonać lub wypędzić naród palestyński. Nie udało się. A to, co wydarzyło się dwa dni temu, była decyzją Stanów Zjednoczonych, od których Izrael zależy, by odciąć się od przegranej sprawy. To jest paskudne pod każdym względem. To nie uchroni Stanów Zjednoczonych przed byciem postrzeganym jako współwinny wszystkiego, co się tam wydarzyło. A książki, artykuły i filmy dokumentalne na ten temat będą z nami przez następne pokolenie. A Hamas odziedziczy wściekłość i furię dwóch i pół miliona mieszkańców Gazy, którzy patrzyli na śmierć swoich matek, ojców, dzieci. Nadchodzące młode pokolenie będzie znacznie większym zagrożeniem dla Izraela niż stary Hamas kiedykolwiek był. To jest katastrofa. I większość świata to widzi. Dlatego głosy w O N Z są tak jednostronne, sto pięćdziesiąt krajów po stronie Palestyńczyków, dwadzieścia pięć wstrzymujących się, Stany Zjednoczone, Izrael i Wyspy Kanaryjskie. To znaczy, to jest po prostu głupie. To głupi spektakl. Ale to kolejny znak upadku kraju. Ostatni przykład. Ukraina. Problemy na Ukrainie zaczynają się wraz z rozpadem Związku Radzieckiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym dziewięćdziesiątym roku. Ukraina, ważna część tego, co kiedyś było Związkiem Radzieckim, szczególnie istotna w uprawie zbóż, bardzo żyzna gleba i tak dalej. Dużo kombinowania ze strony krajów Zachodu, NATO przesuwające się na wschód, grożące Rosji i tak dalej. Nie będę was zanudzał historią. A potem, by powstrzymać to, co się działo, po tym jak NATO przejęło Polskę, Czechosłowację i całą resztę. Pan Putin i Rosjanie powiedzieli nie, nie Ukraina. Nie wschodnia część Ukrainy, która jest w większości rosyjska, rosyjskojęzyczna, z rosyjskim językiem, rosyjską kulturą i tak dalej. A Stany Zjednoczone mówią, o, świetnie, najechaliście, to zła rzecz. Możemy zmobilizować cały świat wokół tej złej rzeczy, jaką jest najazd dużego kraju na mały. Brzmi nieźle. To już był błąd, bo czym był Afganistan? Duży kraj najeżdżający mały, biedny kraj. Czym był Wietnam? Duży kraj najeżdżający mały. Stanowisko Stanów Zjednoczonych, by iść na wojnę w obronie zasady, że duży kraj nie powinien najeżdżać małego, brzmi trochę pusto, gdy pochodzi od Stanów Zjednoczonych. Oczywiście jest wyjątkiem tego miejsca, gdzie zaprzeczenie jest rządzącym krajem. I Stany Zjednoczone decydują się wkroczyć i zebrać zwykłą europejską ekipę, by poszła z nimi. Okej, jak prowadzisz wojnę? I to nawiązuje do czegoś, co powiedziałem wcześniej i tym chcę zakończyć. Stany Zjednoczone są w pułapce upadku, odkrywając, że ten upadek przebija wszystko inne. I nie próbuję być sprytny, używając słowa przebija. Broń nuklearna Stanów Zjednoczonych jest bezużyteczna. Jej ogromna ilość jest bezużyteczna.
Dlaczego? Bo gdybyście odważyli się użyć jej na Ukrainie, druga strona też ją ma i jej użyje. I dali to jasno do zrozumienia. Więc nie możecie, bo to autodestrukcyjne. To odpada. Ale co wam zostaje? Wojna konwencjonalna. Ale wtedy pojawia się kolejna tona. Rosjanie są do tego lepiej przygotowani niż wy. Rosjanie mają też swoją historię, na wypadek gdybyście jej nie znali. Napoleon myślał, że pokona Rosję. Nie udało mu się. Hitler myślał, że pokona Rosję. Nie udało mu się. Najeżdżanie Rosji okazało się, czy też walka z Rosją, naprawdę złym pomysłem. Ale Stany Zjednoczone, przyzwyczajone do walki z takimi potęgami jak najbiedniejsze kraje na świecie, Wietnam, Afganistan, nie dostosowały się. Więc nie potrafią walczyć. Zrozumieli to w ciągu kilku miesięcy. Więc wymyślili wspaniały plan. Geniusz pana Blinkena, czy Jake'a Sullivana, czy innych ludzi, których nazwiska, mam nadzieję, nic wam nie mówią, bo historycznie na pewno nic nie znaczą. Oto jaka była ich wspaniała strategia. Wojna sankcji. Ach, dorwiemy Rosjan. My, cytuję teraz prezydenta Bidena, zamienimy rubla w gruz. Ktoś z poetyckim geniuszem mu to podsunął. Rubel stanie się gruzem, a Rosja padnie na kolana. Wspaniałe obrazy, na równi z myszką Miki i innymi postaciami z amerykańskiej wyobraźni. I zrobili to. Europejczycy, jeśli znacie tę historię, przestali kupować ropę i gaz z Rosji, co jest głównym towarem eksportowym rosyjskiej gospodarki. I to miało okaleczyć Rosję. Taki był pomysł. Problem. Rosja jest częścią BRICS. Tak. I Rosjanie poszli do Chińczyków i Hindusów i powiedzieli, oni nie kupią naszej ropy i gazu. Musimy sprzedać ropę i gaz. Może wy kupicie naszą ropę i gaz. Zrobione, powiedział pan Modi. Zrobione, powiedział Xi Jinping. I w ten sposób amerykańska strategia wraz z całą resztą wzięła w łeb. Nie zadziałało. Totalna porażka. Rosyjski rubel ma się dobrze. Rosyjska gospodarka, na wypadek gdybyście nie wiedzieli, w ciągu ostatnich dwóch lat rosła szybciej niż amerykańska, co nie powinno nikogo dziwić. Bo pamiętacie, jak my jako naród wyszliśmy z trudnych czasów gospodarczych znanych jako Wielki Kryzys? Poszliśmy na wojnę w czasie drugiej wojny światowej. Wzięliśmy połowę naszych bezrobotnych i ubraliśmy ich w mundury, a drugiej połowie bezrobotnych daliśmy pracę przy szyciu mundurów. I tak to rozwiązaliśmy, tak to zrobiliśmy. Okazuje się, że wojna może pomóc rozwiązać problemy gospodarcze. Powinniśmy byli wiedzieć, bo właśnie tak zrobiliśmy, ale nie potrafiliśmy sobie tego wyobrazić. Te porażki wyobraźni to oznaki potężnego upadku gospodarczego. Więc jeśli naprawdę chcecie zrozumieć, gdzie jesteśmy, to nie zależy to od niczego. Co robi pan Trump? To jest najważniejsze do zrozumienia. Nie dajcie się w to wciągnąć.
Wpływ pana Bidena na warunki ekonomiczne naszego społeczeństwa jest marginalny. Wpływ pana Trumpa podczas jego pierwszej prezydentury był marginalny. Większości rzeczy, którymi się chwalił, nie mógł zrobić. Zbudował mur, wiecie, wzdłuż granicy z Meksykiem. Przybyło więcej Meksykanów, nie mniej. To była stuprocentowa krata. Teraz proponuję, jak pewnie wiecie, a słyszałem jadąc tu dzisiaj, że I C E będzie przeprowadzać naloty na miasta w całej Ameryce i wyrzucać ludzi do Meksyku. Tak, może trochę tego zrobi. Może zrobi tego dużo. Kto wie. Jeśli faktycznie to zrobi, jeśli faktycznie weźmie te dziesięć do piętnastu milionów nieudokumentowanych imigrantów w Stanach Zjednoczonych i umieści ich w Meksyku, będziemy mieli takie spotkania, tylko że będą dotyczyć Meksyku. Meksyk żyje z przekazów pieniężnych, pieniędzy zarobionych przez Meksykanów tutaj, które wysyłają z powrotem do swoich matek, ojców, dzieci w kraju. I ten przepływ pieniędzy jest absolutnym błogosławieństwem dla Meksyku. Nie musi niczego sprzedawać. Nie musi niczego eksportować. Po prostu dostaje pieniądze wysyłane przez swoich emigrantów stąd. Wyobraźcie sobie, że to nagle się kończy, bo ich już tu nie ma. Stracili pracę i zostali deportowani z powrotem do Meksyku. Ale jest jeszcze gorzej. Przybywają do Meksyku w czasie, gdy pan Trump grozi im lub uderza w nich cłami, co zabija rynek, jaki Meksyk miał w Stanach Zjednoczonych, największego nabywcę jego produktów. W tym wiele samochodów produkowanych przez Forda i General Motors w Meksyku na eksport tutaj. Te towary nie będą mogły tu wjechać bez cła, co oznacza, że nie będziemy ich kupować, co oznacza, że Meksykanie będą zwalniać ludzi. Kiedy? Kiedy pieniądze z przekazów nie będą napływać, a miliony będą przybywać w poszukiwaniu pracy, której nie będzie. Wiecie, co to zrobi z Meksyku? Katastrofę, która wszystkim przypomni o smutnym kraju, jakim jest Haiti. Katastrofę gangów i uliczyn. Amerykańska turystyka pen? Pada. To jest rodzaj chaosu, który wynika z zaprzeczenia. Wojna na Ukrainie jest przegrana, bo Rosjanie mogą walczyć wiecznie. A ci z was, którzy uważali, mogli zauważyć, powinni byli, że rosyjska armia jest wiele, wiele mil w głębi Ukrainy. Jest bardzo jasne, kto wygrywa i bardzo jasne, kto przegrywa, z wyjątkiem tego miejsca. Więc moje ostatnie słowa na pożegnanie. Większość tego, co ma się wydarzyć, nie dotyczy pana Trumpa, ani tego, co robi lub czego nie robi. Jego zdolność do mówienia jednego i robienia drugiego jest już legendarna. Nie muszę wam o tym przypominać. Ale cokolwiek on faktycznie zrobi, jest marginalny. Większość tego, co spotka ciebie i mnie, będzie zależeć od dwóch rzeczy.
Po pierwsze, od tego, co zrobi reszta świata, obserwując i lawirując w obliczu upadku amerykańskiego imperium. Więc tak naprawdę ważniejsze jest to, co zrobi Xi Jinping, pan Modi i Lula w Brazylii i tak dalej, i tak dalej. I ta niezwykła kobieta, która jest teraz głową Meksyku, która ma przed sobą nie lada zadanie. Ma bardzo znane hiszpańskie nazwiska. Sheinbaum, tak się nazywa. Ale to ją trzeba obserwować, bo to, co zrobi w obliczu tego, co wam właśnie opisałem, będzie miało ogromną siłę, cokolwiek to będzie. Więc to świat zewnętrzny wpłynie na nas bardziej niż nasi przywódcy polityczni, bo my nie mamy już tej siły. I oni też już jej nie mają. Poza tym jesteśmy tak zagubieni w zaprzeczeniu, że nie wiemy, co robimy. Dlatego przeliczyliśmy się w Ukrainie. Są oderwani od rzeczywistości, nie tylko od narodu amerykańskiego, ale od realiów świata. Obserwujcie ich. Dziś rano przeczytałem w dużej amerykańskiej gazecie finansowej artykuł o Międzynarodowym Funduszu Walutowym, który stwierdził, że Stany Zjednoczone w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku urosną o dwa i siedem dziesiątych procent i tym samym będą przewodzić światowej gospodarce. Nie mogłem w to uwierzyć. To jest tak obrzydliwe. Nawiasem mówiąc, liczba jest pokrewna. dwa i siedem dziesiątych procent to to, co teraz podał M W F, ale to nie jest przewodzenie światowej gospodarce. To jest mizerne. Chiński wzrost w tym roku wyniesie pięć procent, a indyjski siedem procent. Stany Zjednoczone nie przewodzą niczemu, z wyjątkiem tego, co dzieje się w ich własnej, dziwacznej mentalności. A co jest drugą rzeczą? Drugą rzeczą, oprócz tego, że świat zewnętrzny dominuje nad wewnętrznym. To wy. My jesteśmy niewiadomo. Czy Amerykanie pozwolą, by to ich wyrolowano, gdy to imperium przeminie? To to samo pytanie, z którym musiała się zmierzyć brytyjska klasa robotnicza, gdy w zeszłym stuleciu upadło imperium brytyjskie. My, czy to kobiety zyskujące na sile, czy byli więźniowie? Czy oni się zjednoczą? Czy stworzą ruchy? Czy postawią żądania? Czy zawiążą ze sobą koalicję, by te żądania zrealizować? To jest wielka niewiadoma, czy nie? Nawiasem mówiąc, w całej Ameryce są think tanki, które zadają to samo pytanie. Martwia się, czy ruch robotniczy budzi się w sposób, który mógłby to wszystko zmienić. Ludzie przez lata pracowali w niewiarygodnym stresie w magazynach Amazona czy w kawiarniach Starbucks. Ale w ciągu ostatnich dwóch, trzech lat miarka się przebrała. Koniec z tym. Zamierzamy. Zamierzamy. Ta niezwykła grupa, Chris Smalls i ludzie ze Staten Island, to jest niezwykłe i miało wpływ na wszystko inne. Pracownicy Boeinga na zachodnim wybrzeżu odrzucili trzy umowy, zanim przyjęli tę, która była lepsza od poprzednich. Ruch robotniczy. O to właśnie chodzi.
Jeśli od tego uderzy wam sodówka do głowy, to o to mi chodzi. Jest. W waszych rękach jest więcej niż myślicie, bo oprócz ratowania samych siebie, jeśli nastał czas upadku, a ludzie rządzący tym społeczeństwem są tak zajęci zaprzeczaniem i odmawiają zmierzenia się z tym, co próbowałem wam pokazać, to jesteśmy silniejsi niż podejrzewamy, a oni słabsi niż im się wydaje. I to jest dla nas dobry czas na działanie. Warunki są całkiem dobre, nie są tragiczne jak niektórzy moi koledzy z lewicy. Się martwią. Oczywiście mamy problemy i trudności. Nie udaję, że jest inaczej. Ale mamy też historyczny moment, w którym stara zimnowojenna mentalność, że wszystko co lewicowe jest złe, niedobre i nie zadziała, umarła. Tamto pokolenie umarło i zabrało ją ze sobą. Młodzi ludzie dzisiaj nie mają tej mentalności. Są o wiele bardziej otwarci na to, jak jest.